Witamy na kanale PunktWidzenia. Kanał będzie przedstawiał różne artykuły i będziemy sobie pokrótce omawiać. <clears throat> Ostatnio trafiłem właśnie na artykuł w gazety.pl The Timesa, że setki Białorusinów przygotowują się do powstania, aby obalić Łukaszenkę. Co to w ogóle znaczy? Ponoć, że setki obywateli Białorusi, którzy uciekli masowo z kraju po protestach w 2020 roku, od miesięcy przechodzą w Polsce szkolenia bojowe w celu obalenia Aleksandra Łukaszenki. Jest to jakaś znów, nie wiem, propaganda białoruska, bo też gdzieś wyczytałem w jakiejś gazecie, że jakiś artykuł był, że tam właśnie generał białoruski oskarża właśnie Polaków o to, że chcą zająć Białoruś poprzez szkolenie tych swoich grup dywersyjnych, które chcą obalić Łukaszenkę. To mi trochę wygląda na takie zabawy właśnie typu putinowskim <clears throat> i łukaszenkowskim. No, nadejdzie dzień X, bojownicy wrócą na Białoruś, by walczyć z reżimem. No, po pierwsze, kto im da broń, skąd oni ją wezmą, bo wątpię, żeby się Polska mieszała tutaj bawiła w takie sprawy z Białorusią. No, to nawet nie chodzi o kontekst, <clears throat> że Rosja praktycznie już położyła rękę na Białorusi i ma tam trafić rosyjska broń jądrowa, ale to takie trochę niedowierzanie. No tutaj jest nawet rosyjska broń jądrowa ma trafić na Białoruś. Aleksander Łukaszenka poinformował, że pierwsze głowice jądrowe trafiły już na Białoruś. Tym samym już przywódca tego kraju zaprzeczył wcześniej słowom Władimira Putina o tym, że operacja rozpocznie się na początku lipca. Sami gadają, sami nawet nie wiedzą, co gadają. Ten to już w ogóle już jak usłyszał, że dostanie tą broń jądrową, to już teraz wielki kuźwa, przepraszam za wyrażenie, że tak powiem, wielkie mocarstwo się z Białorusi robi nuklearne, że teraz sobie do Białorusi nie fikaj. Teraz oni sobie mogą wszystko z każdym robić, a my po prostu mamy siedzieć cicho, no bo to tak, taka doktryna jest Związku Radzieckiego. A Białoruś jako jest pierwszym byłym krajem ZSRR, na którego teren trafia broń jądrowa po rozpadzie Związku Radzieckiego. No to w sumie Białoruś to już jest Rosja, no. Nie oszukujmy się, Łukaszenko to jest taki podstawiany pajacyk już przez Putina.
Długo nie pociągnie. Te różne takie niuanse z chorobami, to podejrzewam, że to była sprawa za sprawką Kremla, żeby go trochę postraszyć, żeby go po prostu trochę utemperować, ale no widać, że chłop po prostu, no w ogóle im wszystkim tak na dobrą sprawę to bije na dekiel. Mówię, umieszczenie systemów uzbrojonych głowice jądrowe na Białorusi nie oznacza, że będą one natychmiast gotowe do użytku przeciwko państwom NATO. No to straszak. Wiadomo, że Putin, chociaż Putin to jest Putin, no ale no generalnie to raczej Putin nie zdecyduje się na taki krok. Dlaczego? No bo wiesz sam, że zginie. No to nie tylko Stany Zjednoczone mają broń jądrową, mają i Niemcy, i Francuzi, i Wielka Brytania, żeby musiał do wszystkich po kolei powystrzeliwać, a to jest raczej niemożliwe. No. Sam by sobie unicestwił, <clears throat> sam by siebie unicestwił tym sposobem. To jest taki próbny artykuł. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Na razie dziękuję i zapraszam na kolejne.